Cześć, dawno mnie tutaj nie było. Bardzo dużo się zmieniło, bo była bardzo długa zima, nadal jest bardzo długa wiosna i ten sezon jakoś się rozkręca tak leniwie i leniwie, ale jak już się rozkręcił i pogoda nieco wjechała na, na horyzont, chociaż te chmury nie są zbyt zadowalające, postanowiłam, że się przejadę bardzo fajnym Harley'em. Jest to Harley Davidson Fat Bob, standardowo sto czternaście, jeden osiem pojemności i to tyle ze standardów, bo ten motocykl tak naprawdę nie jest standardowy, tak naprawdę ja też nie jestem do końca standardowa. A co więcej o tym motocyklu? Lecimy. Ja introwertyczna, która ma rozmawiać długo, długo o Harley'u, który jest de facto wspaniały i e, tą wspaniałość podkreśla jego przemiana, bo to jest, e, to jest bober, to jest bob job, kiedyś e, mawiano na ten motocykl. Jest on bardzo mocno przebudowany i to, co zostało zmienione, czyni go bardzo wyjątkowym, bardzo szybkim motocyklem, tak szybkim, że aż w tą późną wiosnę zaczęło wiać, dlatego mam czapkę. Ten motocykl wychodził z silnikiem sto siedem cali i sto czternaście cali. Dzisiaj ten motocykl z jeden osiem pojemności zyskał dwa zero pojemności i sto sześćdziesiąt pięć niutonometrów, więc ze stu pięćdziesięciu pięciu to jest całkiem fajny wynik. A dlaczego tak się dzieje? Ponieważ ma włożony Stage cztery. A co wchodzi w skład Stage'a czwartego będzie opisane w tekście, bo nie jestem w stanie tego wymienić. Ten film musiałby trwać i trwać i trwać, więc w tekście zapraszam do tekstu. Motocykl zyskał plus trzydzieści pięć procent, około trzydzieści do trzydziestu pięciu procent mocy, co daje mu niesamowite, powiem to, pierdolnięcie, dlatego że zdecydowanie jeździ szybciej. Ja tym motocyklem jeździłam jeszcze jak nie był przerobiony, jak wyjechał prosto z salonu, jak jeszcze nie miał tego koloru, jak jeszcze nie miał stage'a czwartego, jak jeszcze nie miał, e, tych wydechów, jak jeszcze jego podnóżki były w, gdzieś w tym miejscu, teraz są nieco wysunięte. E, jak kierownica była standardowa, ta trzynastocalowa, podniesiona, boberowa. Dodatkowo fotel jest siedzenie, siedzenie jest, y, również inne, zmienione. Wcześniej było bardziej pełniejsze, powiedziałabym wygodniejsze, ale o tym nieco później. Dodatkowo został zmieniony błotnik.
Oraz lampy L E D z tyłu. Być może one są w dzień, e, mniej widoczne niż, e, w standardzie, natomiast, e, nocą całkiem fajnie świecą. Dodatkowo tablica została przeniesiona z koła na lewą stronę. Oprócz kierownicy dodane zostały również grzane manetki, co całkiem dobrze się sprawdza jeżdżąc w Polsce nocą, a nie w U S A, w słonecznej Kalifornii. I teraz to, co najważniejsze i właściwie to, co każdego interesuje, to właściwości jezdne, ponieważ wielu ludzi pyta, jak widzi ten motocykl z kierownicą taką, może trochę przesadzam, ale taką, jak się na nim jeździ? Otóż jeździ się na nim, e, paradoksalnie bardzo wygodnie. Ta kierownica wcześniej miała nieco inny charakter, ponieważ była przesunięta w tą stronę. Pozdrawiam Cię, I Q, dziękuję bardzo za motocykl. Jeszcze raz buziaczki. Natomiast ja przekręciłam tą kierownicę, dopasowując ją delikatnie pod, y, moje gabaryty, pod, y, mm, moje zapotrzebowanie na jazdę. Z tą kierownicą, z tym ustawieniem motocykl prowadzi się doskonale. Paradoksalnie, ale doskonale. Jeżeli chodzi o lusterka, rzeczywiście ustawienie lusterek jest, y, wymagające, ponieważ często trzeba patrzeć na martwe, martwe pole, e, i spoglądać się jednak do tyłu, bądź co bądź patrzeć, czy jakiś samochód nie jest na martwym polu. W tych lusterkach widać, w tym ustawieniu kierownicy, z tą wysokością rąk, nieco mniej, więc, y, trzeba wszędzie mieć oczy, uważać, uważać, uważać. Jeszcze kolejną rzeczą, ciekawostką jest to, że kiedyś ta kierownica była mniej więcej tutaj i jeżdżąc, jeżdżąc w korku między autami, mijałam osobówki tak, że musiałam uważać lusterkami, e, żeby nie zahaczyć. Natomiast teraz, e, osobówki przejeżdżają tutaj, a muszę uważać z kierownicą na samochody typu van, a ich jest mniej w korku, więc ten motocykl do jazdy po mieście między samochodami jest zdecydowanie fajniejszy, wygodniejszy, a zarazem ciekawy. Chyba nie ma głośnej, głośniejszych wydechów w, w Harley'u i do tego Harley'a jak te short shoty. Są piekielnie głośne. I pamiętam, jak odebrałam ten motocykl, teraz już nim jeżdżę długo, natomiast pierwszy dzień jazdy tym motocyklem to pełna petarda i cały czas maneta odkręcona do końca. Sąsiedzi z siódmego piętra, z jedenastego piętra otwierali okna i Jakby no bardzo przeszkadzają, przeszka-, te wydechy przeszkadzają, e, otoczeniu, natomiast, e, rider, w tym wypadku ja, e, nie odczuwam jakiegoś specjalnego utrudnienia, specjalnego hałasu. Podejrzewam, że gdybym jechała tym motocyklem przez tydzień, dzień w dzień, dzień w dzień, po kilka godzin, być może mogłabym coś poczuć. Natomiast w mieście, kiedy przebijam się między samochodami i ja jeżdżę tym motocyklem właściwie z punktu A do B, ten problem dla mnie nie istnieje, głośnych wydechów. Natomiast, e, to też daje odrobinę takiego poczucia bezpieczeństwa, ponieważ odrobina gazu i wszystkie samochody. Podnóżki, one są delikatnie wysunięte. Są też, e, zupełnie inne niż, e, w oryginale, natomiast, e, dla mnie jeździ się na nich, e, bardzo wygodnie. I teraz porównując ten motocykl, ponieważ ja prywatnie jeżdżę motocyklem, e, Yamaha Warrior, kiedy na Warriorze siedzę z nogami powiedzmy mm, gdzieś tak, to tutaj siedzę tak, bo nie ma, ten motocykl nie jest tak szeroki jak, jak Yamaha Warrior. Jest, e, no, jest po prostu zajebisty, jest bardzo poręczny, e, w mieście, jest piekielnie szybki i dupą zamiata nawet jeszcze na trzecim biegu. Dla mnie na bardzo dużą uwagę zasługują tutaj felgi, które również zostały zmienione i w mojej opinii, i w opinii ludzi, którzy przechodzą obok, są zajebiste. Niestety Kalifornia to nie jest Route sześćdziesiąt sześć również, a jesteśmy w miejscu, w którym jest bardzo dużo patroli policyjnych i każdy patrol, który przechodził, pytał się o ten motocykl, zwracał uwagę na całą bryłę tego motocykla i również na te felgi, bo rzeczywiście one i ta przednia felga, i tylna felga zwracają na siebie bardzo dużą uwagę, a jak się pali gumę, to one się tak zajebiście mienią i tak to ładnie wygląda, jak w słońcu w U S A. <laughs> Ale żeby nie było tak pięknie, że Harley, że kulturowość, że, że kocham Harley'a, bo kocham Harley'a, ale jest jeszcze jedna tajemnica, którą skrywam, e, która jest dość bolesna, a zarazem, e, krępująca, ponieważ, e, Harley to po prostu to nie jest łamacz serc, tylko łamacz dup na przykład. Ponieważ kiedyś była sytuacja, że jadąc na tym Harley'u, on oczywiście kusi, więc, e, przy tym stage'u czwartym, przy tej mocy podbitej do plus trzydziestu pięciu procent, przy tej pojemności dwa zero i tych, y, koniach mechanicznych, odkręcam jeden, dwa, trzy i tak gdzieś na trzecim biegu w pełnym drifcie nagle wjechałam na dziurę i było, słuchaj, tylko coś takiego i w tym momencie, e, złamałam dupę. I teraz będzie hejcik, bo jak można złamać dupę? Nie, oczywiście, że, em, potrzaskałam sobie na tyle mocno kość ogonową, że dzisiaj jazda na tym motocyklu sprawia mi Małą trudność, ponieważ muszę siedzieć w bardziej pionowej pozycji i absolutnie nie dotykać tej części dupy siedzeniem, więc... Okej, dodam jeszcze, że to nie jest typowy test motocykla Harley Fat Bob, yy, i mówienie o jego właściwościach technicznych, bo nie. Te zostały powiedziane, napisane w Motogenie w dwa tysiące osiemnastym roku. Napiszę jeszcze kilka słów, yy, napiszę artykuł dla Motogenu, który będzie pokazywał, co dokładnie zostało zmienione w tym motocyklu. Pisanie jest o tyle, e, e, dobre, że po prostu jest więcej czasu na to, żeby skupić się na szczegółach. Natomiast to wideo jest robione w mega dużym tempie, ze złamaną dupą, więc sami rozumiecie, że sytuacja jest dynamiczna. <laughs> I co? No i, i tyle. Chciałabym pozdrowić, e, właściciela motocykla. Dzięki I Q za pożyczenie. Nie oddam Ci go tak prędko. Myślę, że jeszcze cały sezon na nim pojeżdżę. E, genialny motocykl. Harley to jest kulturowość, Harley to jest styl życia. Harley to jest zajebisty motocykl. Oczywiście kocham wszystkie. Pozdrawiam, a może jeszcze coś nagram, może nie. Pobawię się trochę w te YouTube'ki.